Witam serdecznie. Przygotujemy dzisiaj aromatyczne skrzydełka z grilla. Swój rewelacyjny smak zawdzięczają wcześniej przygotowanej marynacie. Na początku do miseczki wlej oliwę, dodaj ocet balsamiczny, ketchup pikantny, troszkę miodu i do tego wsyp pieprz kajeński, a także ostrą paprykę. Na koniec dodaj jeszcze troszkę pieprzu cytrynowego. To wszystko dokładnie wymieszaj i do tak przygotowanej marynaty włóż skrzydełka. Zostaw mniej więcej na dwie do trzech godzin, a najlepiej na całą noc. Następnie przełóż na rozgrzanego grilla i grilluj z każdej strony, aż będą wyraźnie rumiane. Podawaj z musztardą grillową. Smacznego!